Bespitzelung, Denunziation, Verleumdung.
Serdecznie zapraszam do troszeczkę innego spojrzenia na film, nie tylko na ekran, który jest w tej chwili przede mną, ale też na ekran, który wszyscy mamy gdzieś w środku, na emocje, na przeżycia, które film w nas wywołuje. Będzie to okazja do tego, żeby zobaczyć, doświadczyć na sobie terapeutycznej mocy kina, doświadczyć emocji, przeżyć, dzięki temu przyglądnąć się sobie, zyskać trochę psychologicznej wiedzy i na pewno otworzyć się na nowe doświadczenia.
Kinie, które czeka na Państwa po to, żeby wypełniać przestrzeń, żeby rozmawiać, żeby trochę też i pobudzać do myślenia, do przeżywania.